Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej recenzji serii Kolekcja Thorgal. Dzisiaj mam dla Was tom siedemnasty, jakim jest Strażniczka Kluczy stworzona przez Grzegorza Rosińskiego i Jilla Van Hamme, kolekcja Hachette. Standardowo zaczniemy sobie od grzbietu naszego tomu, który powoli, powoli kończy nam literkę O. Tu to oczywiście krótki spis wszystkich tomów kolekcji. Następnym jest Słoneczny Miecz, czyli tom osiemnasty. No i na samym początku standardowo, jak to w każdym tomie bywa, z kolekcji Thorgal otrzymujemy reprodukcję grafiki Grzegorza Rosińskiego. Kolejna ładna grafika do naszej kolekcji. Przejdziemy sobie na początku również do dodatków. Dodatki to oczywiście tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok, czyli między innymi co piszą gazety, co wspominają kulisy kreacji z śladami Thorgala. Mamy oczywiście kilka podstawowych informacji na temat tomu siedemnastego, krótkie jego streszczenie oraz artykuł, co działo się w lecie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, kiedy to właśnie dobiegł końca druk, jeżeli chodzi o Czarną Galerę w tygodniku Tintin. Mam tutaj artykuł dotyczący Thorgala jako Gwiezdnego Dziecka, Shinoka i Arisi. Naprawdę jest co czytać, fajne są dodatki w tym tomu. W tomie mamy również kilka informacji na temat nowych postaci, czyli samej Strażniczki Kluczy, od której wziął się właśnie tytuł tego tomu, oraz Wolsunga z Nichora. Mamy także kalendarium, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, wydarzenia od stycznia do listopada. No więc teraz przejdziemy sobie do samej recenzji naszego tomu. Powiem Wam szczerze, tom jest dosyć ciekawy. Rozpoczyna się dosyć banalnie, ktoś podszywający się pod strażniczkę kluczy przemienia Wolsunga w Thorgala i wysyła go, by zdobył pas strażniczki. I udaje mu się to, ale chciwy nie zamierza oddać go zlece-, zleceniodawcy. No i zabija Thorgala i zajmuje jego miejsce, wprowadzając zamęt. No a tak naprawdę prawdziwa strażniczka kluczy przyby-, przybywa jednak do Thorgala, do świata żywych, żeby naprawił całą sytuację. No i tak to już jest, właściwie bywa w tej kolekcji, że po dwóch naprawdę bardzo dobrych tomach, jakie były, były poprzednio wydawane z kolekcji Thorgal, przyszedł czas na dosyć średni. Średni scenariusz, który przede wszystkim nie zachwyca i moim zdaniem komiks odpycha. To znaczy nie jest jakiś ciekawy. Same rysunki są w porządku, oczywiście świetnie odwzorowane drzewa, grafiki, to wszystko stoi na bardzo wysokim poziomie. Jednak będzie to zawsze mało porównując do tego, czym dla samego komiksu jest fabuła. No właśnie, a w tym przypadku fabuła nie posunęła się jakoś strasznie do przodu. No i jak to wiele osób twierdzi, ten komiks po prostu jest jednym z najsłabszych do tej pory wydawanych przez kolekcję Thorgal. Jeżeli chodzi o cały album, tak jak już wcześniej wspomniałem, fabuła jest dosyć banalna, choć chcieli, aby była po prostu yy, taka inna, odróżniająca się od innych, jednak myślę, że to nie do końca wyszło.
Jeżeli chodzi o ten album, to mimo wszystko polecam go wielkim, ale to wielkim fanom Thorgala, bo zwykłym czytelnikom się po prostu nie spodoba i na pewno zostawią go na półkę, no z przykrością, że wydali te trzydzieści czy tam czterdzieści złotych. No ale w szczególności dla mnie ten album po prostu mnie nie zachwycił. Jeżeli chodzi o ogólny, ogólny sposób mówienia postaci, to znaczy o samą czcionkę zawartą w tym albumie, myślę, że, że te zdania nie, nie wychodzą na jakiś mega genialny poziom, aczkolwiek myślę, że to też wynika z samej fabuły, która jest bardzo, ale to bardzo yy, przeciętna. Myślę, że połowa może go skrytykuje, połowa może pochwali, że jest zupełnie inny od poprzednich, bo fakt, jest inny, ma coś takiego w sobie innego, coś co może nie do końca wyszło autorom, no ale jednak można by się zastanowić na bardziej, na jeszcze większym rozwinięciem tej fabuły. Tak jak już wcześniej wspomniałem, na nowo spotkamy sławną strażniczkę, tym razem oszukaną i wykorzystaną. Thorgal, Thorgal ma też, tak jak sam już, tak jak właśnie wcześniej powiedziałem, wroga, który skradł mu tożsamość. A to wszystko tak naprawdę dzięki Nidhoggowi, czyli wszystko będzie się działo wokół strażni-, tytułowej Strażniczki Kluczy. Komiks przeczytałem po przerwie od Thorgali, to znaczy, bo miałem dosyć sporo do nadrobienia, jeżeli chodzi o moje zajęcia. No i parę gier również mi przyszło, także chciałem się tam z nimi trochę zapoznać, z tymi grami, ograć je. Dlatego miałem mniej czasu po prostu na wszelkie komiksy. No ale myślę, że ogólnie jeżeli miałbym wystawić końcową ocenę tego komiksu, to myślę, że pięć na dziesięć byłoby jak najbardziej odpowiednią oceną. Patrząc na fakt, zarówno na rysunki, na grafikę oraz na budowę zdań w tym komiksie. I to by było tak naprawdę na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą recenzję. Oczekujcie kolejnych już wkrótce. Ja się z wami żegnam. Jeżeli podobał wam się ten filmik, to nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę oraz zasubskrybować naszego kanału, aby być bliżej z informacjami dotyczącymi nowych filmików, aktualności konkursów oraz recenzji gier. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Trzymajcie się, cześć.